Rolnik szuka żony wzruszająco pożegnał zmarłego Krzysztofa. Myśleliśmy, że program da ci szczęście. Na antenie T V P jeden zadebiutowała dziewiąta edycja programu Rolnik szuka żony. Produkcja postanowiła w wyjątkowy sposób pożegnać zmarłego przed kilkoma miesiącami Krzysztofa Pachuckiego pięćdziesiąt sześć litrów. Na początku odcinka pojawiło się czarno-białe nagranie z udziałem rolnika, a Marta Manowska trzydzieści osiem litrów powiedziała kilka bardzo wzruszających zdań. dziewięć Sezon Rolnik szuka żony zadebiutował właśnie w jesiennej ramówce T V P jeden. Widzowie czekali na premierę programu aż dwa tygodnie. W końcu jednak się doczekali. Produkcja już w pierwszych sekundach premierowego odcinka postanowiła oddać hołd zmarłemu w czerwcu Krzysztofowi Pachakiemu z ósmego sezonu Rolnika. Mężczyzna, choć dał się poznać jako osoba pełna życia, pod uśmiechem skrywał jednak podstępną chorobę, depresję. Krzysztof walczył z chorobą, próbował układać sobie życie u boku poznanej w programie, a następnie poślubionej Bogusi, jednak niestety szczęśliwa starość u boku ukochanej nie była mu dana. Produkcja Rolnik szuka żony postanowiła pożegnać bohatera produkcji. Przed rozpoczęciem pierwszego odcinka dziewiątego sezonu pojawiło się czarno-białe nagranie, na którym widzieliśmy zlepek scen z udziałem Krzysztofa. W roli lektora wystąpiła Marta Manowska, która wypowiedziała kilka wyjątkowo poruszających zdań. Krzysiu, poznaliśmy cię jako człowieka o wielkim sercu, z głową pełną planów i marzeń. Myśleliśmy, że program da ci szczęście, że na nowo odkryjesz piękno tego świata. Stało się niestety inaczej. Pełen optymizmu, gotowy do niesienia bezinteresownej pomocy, zawsze uśmiechnięty, taki na zawsze pozostaniesz w naszych sercach i w pamięci. Dzisiaj żegnamy się z tobą i dziękujemy, że mogliśmy spędzić z tobą chociaż kilka chwil, usłyszeliśmy na początku pierwszego odcinka Rolnik szuka żony. Nagranie zobaczycie poniżej.